Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam Was na moim kanale. Dzisiaj kolejny zestaw komputerowy za daną kwotę. W tym przypadku będzie to zestaw za 3,5 tysiąca złotych. Ostatnio był zestaw za 3000 złotych. Przyjęty całkiem nieźle, bo tam ponad 1600 wyświetleń, także jak na moje zasięgi jest to całkiem w porządku ilość wyświetleń. Natomiast mam nadzieję, że te wyświetlenia będą jeszcze bardziej rosły i na przykład na tym zestawie uda nam się dobić do 2000 wyświetleń i przynajmniej do 200 łapek w górę. Także naprawdę byłoby mi miło, gdybyście te łapki w górę zostawiali i też subskrybowali kanał, no i oglądali. Niedługo już 11 tysięcy subskrypcji, za co bardzo dziękuję. Naprawdę zbliża się to już wielkimi krokami, także z całego serca chciałbym Wam podziękować. No i w dzisiejszym odcinku kolejny fajny zestawik. Myślę, że taki zestaw za 3,5 tysiąca złotych to jest zestaw, który najczęściej jest przez Was wybierany. No natomiast teraz ten zestaw za 3,5 tysiąca nie będzie tak świetny, jaki był wcześniej, bo przez wiadomo co, nie będę mówił na głos, bo wyłączą mi zarabianie. Wszystkie rzeczy drożeją, także niestety ten zestaw myślę, że za jakieś pół roku będzie kosztował dwa razy, no nie no, przepraszam bardzo, trochę mniej, no bo dwa razy mniej to bym źle powiedział, ale można w wielkim cudzysłowie tak to ująć. No i dobra, żeby zbędnie nie przedłużać, no to zaczynamy. Zestaw oczywiście oparty na Ryzenie, typowo zestaw dla gracza, dla streamera, bardzo dobre rozwiązanie. Procesor, o jaki opiera się ten zestaw, jest AMD Ryzen 5600, 6 rdzeni, 12 wątków, taktowanie 3,2 GHz. Jest to oczywiście Ryzen 5600 AF, czyli ten w 12 nanometrach. Czyli generalnie Ryzen 5 2600, tylko z niższymi zegarami. Bardzo dobra jednostka, bardzo wydajna, odblokowany mnożnik, 12 wątków, 6 rdzeni, naprawdę bardzo dobrze to wszystko ze sobą współgra, nie grzeje się, ma też dość niskie TDP jak na swoją ilość wątków rdzeni, jak na swoją architekturę, więc naprawdę jest w porządku. Sam posiadam Ryzen 5600X, tak jak już wspominałem wcześniej, i jestem z tego procesora bardzo, ale to bardzo zadowolony. Do streamowania bez najmniejszego problemu Full HD, bardzo piękna jakość, bardzo piękną jakość możemy uzyskać. Myślę, że postreamować w 4K też by się dało, no ale to już troszeczkę ciężej, no bo jednak te 6 rdzeni tutaj może po dupie troszeczkę za przeproszeniem dostać. Płyta główna w tym przypadku padł wybór na MSI B450M Mortar Max. Bardzo fajna płytka, co prawda jest to micro ATX, ale naprawdę udany micro ATX. Można powiedzieć, że jest to coś w stylu Tomahawk Max albo Apro Max, tylko w wersji micro ATX. Jak widzicie, sekcja zasilania chłodzona sporym radiatorem.
który sięga aż do portów wejść-wyjść. Na sekcji mamy 2, 4, czterofazową sekcję i tutaj jeszcze dwie fazy dodatkowe, czyli można powiedzieć, że jest to sześciofazowa sekcja zasilania. Jest naprawdę w porządku, w zupełności do tego procesora wystarczy, bez problemu możecie kręcić go do 4 GHz, o ile się uda. Mamy port M2, mamy 4 porty SATA, o ile dobrze pamiętam, SATA 3 oczywiście. 2 razy PCI Express razy 16, 2 razy PCI Express razy 1, 4 sloty na pamięć RAM DDR4, jakieś tam LEDy, oczywiście to już bardziej można powiedzieć takie, to takie w gwoli ciekawostki te LEDy, bo to tak nie bardzo to wygląda trochę, ale okej. Mamy dwa porty USB 2.0, jeżeli chodzi o wyjścia, wejścia, przepraszam, PS2. Tutaj mamy taki przycisk do flashowania BIOSu bez procesora, HDMI, DisplayPort, 3, przepraszam, 5 razy USB 3.0, do tego jedno USB-C, oczywiście kartę sieciową, no i kartę dźwiękową nawet ze złączem SPDIF, czy jak to tam się nazywa. Nie wiem, nie jestem audiofilem, więc wam nie pomogę, ale płytka całkiem spoko, dobre wykonanie. Generalnie myślę, że godna polecenia, jak większość płyt MSI na B450. Pamięci tutaj Cruciale Ballistix Sporty LT 2 razy 8 GB, czyli łącznie 16 GB, 3000 MHz. Są to pamięci na kościach iDie, więc do Ryzena te lepsze, można powiedzieć, lepsze wydajnościowo i też lepiej trzymające profile XMP oraz też kręcące się w miarę sensownie. Myślę, że 16 GB RAM powinno w zupełności wystarczyć do tego zestawu. Ja mam 16, nie narzekam, jeszcze nie udało mi się tych 16 GB zapchać. Może przy renderowaniu w 4K to by się udało, natomiast tak jak na ten czas jestem z tej ilości RAM bardzo zadowolony. No powiedziałbym, że 8 GB na te czasy to jest takie totalne minimum, na 4 to już jest tragedia, no chyba że na jakimś Linuxie używam sobie do przeglądania neta i pisania jakichś dokumentów, to spoko, ale tak na co dzień do pracy, no to 8 GB to jest totalne minimum, 16 to bym powiedział jest tak w sam raz jak na ten czas. No ale nie ma się co oszukiwać, jeżeli będziemy chcieli w przyszłości gamingować, no to myślę, że jeszcze 2-3 lata i 32 giga to będzie taka ilość, która będzie po prostu takim optimum jak teraz 16. No i co? No i chyba tyle, jeżeli chodzi o pamięci. Całkiem spoko, z radiatorkiem. Crucial jak najbardziej bardzo dobra marka, jeżeli chodzi o komputery. Karta graficzna Palit RTX 2060 Dual OC, GDDR6, oczywiście 6 GB. Bardzo dobra karcioszka do Full HD, ten zestawik sprawdzi się znakomicie, chyba nie ma żadnej gry, która by ten zestaw złamała na Ultra Full HD. Spokojnie w granie w 2K Też nie powinno być najmniejszego problemu w przyzwoitych ustawieniach graficznych i na przyzwoitym FPS-ie. Detale można tutaj też fajnie podciągnąć. Bardzo dobra karcioszka, konkurent dla RX 5600 XT. No generalnie z 5600 XT jest też tak, że można powiedzieć, ze sterownikami są tam problemy. Zostały już w większości rozwiązane, ale też tam się jeszcze pojawiają czasem głosy, że no te sterowniki tam siadają, klęczą i tak dalej. Więc no taki RTX 2060 jest to karta bez najmniejszego ryzyka, że tak powiem, czyli kupujemy tą kartę, montujemy do kompa, cieszymy się wydajnością i naprawdę bardzo, bardzo dobry sprzęt za 3,5 koła będzie z taką kartą graficzną. Jeżeli chodzi o samego Palita, wybrałem go dlatego, że tam w komentarzach wiele osób się pultało za przeproszeniem, że no jak można brać Gigabyte'a, bardzo głośny, bardzo coś tam i tak dalej. Nie wiem, ja mam kartę Gigabyte od RX 570 od Gigabyte'a i jakoś nie słyszałem, żeby był głośny, jest zupełnie cichy, bo być może dlatego, że wentylatory w idlu się nie kręcą, a jak gram w Wiedźmina Trójkę, no to jest troszeczkę słyszalne, ale nie przesadzałbym. Miałem kiedyś Radeona HD 4850 od Vertexa 3D i to była dopiero głośna karta graficzna, a to jest pikuś. Więc wybrałem też Palita, bo Palit jest naprawdę świetnym producentem. Jeżeli nie chcecie Gigabyte'a, niech będzie Palit. Wy możecie sobie kupić nawet cokolwiek tylko chcecie, czy to będzie Asus, czy to będzie Zotac, czy cokolwiek, nie? To mnie akurat nie interesuje. Ja wam pokazuję, że Palit, dobra karta, czy Gigabyte w dobrej cenie. I tyle. Jeżeli chodzi o wyjście z łącza, wyjść, wyjść, no to mamy DVI cyfrowe, mamy HDMI i DisplayPort, czyli taki standard bez większych jakichś tam ekstrawagancji. Trzy monitorki można luźno podłączyć. No i dwa wentylatory oczywiście do chłodzenia, taka plastikowa czarna obudowa. No wiadomo, że jest to taka trochę tańsza opcja, ten Palit. Są jeszcze lepsze opcje typu tam Jetstream i tak dalej. Natomiast to jest jedna z bardziej budżetowych opcji, ale całkiem w porządku. Dysk. Tutaj wybrałem dysk na M2, dysk, który sam posiadam, więc mogę coś na jego temat się wypowiedzieć. Plextor M9PEG. Ja posiadam wersję M9PEGN. Wydaje mi się, że to się różni tylko tym, że wersja GN nie ma radiatora, a G ma radiator, czyli dla Was to nawet lepiej. Tu jest wersja 512 GB, ja posiadam wersję 256 GB. Możecie sobie zobaczyć test tego dysku gdzieś u mnie na kanale, tam jest. Naprawdę jestem z niego bardzo zadowolony, działa to bardzo szybko, bardzo dobrze. Transfery, które opisuje tutaj producent, są jak najbardziej zgodne. Tam wahania w granicach 100 mega, no 150-100 megabajtów na sekundę to nie są jakieś ogromne różnice, bym powiedział. Naprawdę bardzo w porządku dysiorek za też nie najgorsze pieniądze, bo Bo dobre dyski NVMe też się cenią, a Plextor jest jednym z lepszych producentów dysków, tak samo jak i Crucial i tym podobne firmy. Naprawdę mogę z czystym sumieniem polecić, jak sami widzicie, tutaj też są pozytywne opinie. Możecie sobie też w necie poczytać, czy to na Morelu, czy gdziekolwiek na temat tego dysku. No naprawdę jest to bardzo dobry dysk. Co prawda trochę się grzeje, no ale ten już ma radiator w zestawie, więc myślę, że ten problem z grzaniem będzie mniejszy niż w przypadku moim, no bo ja musiałem założyć radiator, który dostałem do płyty głównej. Zasilacz Sanctum PC Vero L2 standardowo jest to już ostatni zestaw, w którym ten zasilacz się pojawia na ten moment, bo już potem zestaw jest za 4000, za 4,5, za 5, za 6 i tak dalej. Jest to ostatni zestaw, ponieważ no ten zasilacz maksymalnie bym polecał do zestawu za 3,5 tysiąca złotych. Jeżeli macie zestaw już za te 4, 5, 6 tysięcy, no to lepiej już szukać czegoś z certyfikatem Gold, więc to jest ostatni zestaw. A generalnie Vero L2 zasilacz tani, w miarę w porządku, bez jakichś tam większych problemów się sprawdza. Większość moich znajomych, którym składałem kompy czy polecałem, też ma ten zasilacz u siebie już nawet po rok, 2 czy 3 lata i nic z tym zasilaczem się nie dzieje. Zasilacz ma 3-letnią gwarancję producenta, door to door, certyfikat 80+, cichy wentylator i kable w takim, jakby to powiedzieć, bez takiego typowego oplotu siateczkowego, tylko naprawdę bardzo fajnie są te kable zrobione, w miarę wygodnie się układa, na pewno jest lepiej zrobione niż kable w takim typowym siateczkowym oplocie, który tylko przeszkadza. Ale też są strasznie twarde, więc to tak z tym układaniem to bym tak 50-50 powiedział. No i na koniec obudowa, tak jak to zawsze mówię, jest to kwestia gustu, ale w tym przypadku zamiast wybierać Sanctum PC jak zwykle postanowiłem postawić na Fractala. Fractal Design Focus G, jak sama firma wskazuje, czyli Fractal, jest to bardzo dobra obudowa. Jedyne czego nie ma to piwnicy na dole, co część z Was może przestraszyć, ale za to ma zatokę 5,25 cala, co niektórych może pocieszyć, bo może użytkują napęd Blu-ray albo jeszcze napęd po prostu DVD, czy też nagrywarkę. Niektórzy też wykorzystują komputer do pracy, czyli na przykład, nie wiem, składać jakieś wesela czy coś, to się nagrywa na płytę, ale no teraz częściej na pendrive'a. Oczywiście obudowa ma też okno, na froncie możecie zamontować dwa wentylatory 120 mm bądź 140, na górze 2 razy 120, z tyłu raz 120. Mamy klatkę na dwa dyski 3,5 cala. No i oczywiście te dwie zatoki 5,25 cala. Więcej zdjęć zobaczycie sobie na Morelu. Link do całego zestawu jest w opisie. No i jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, to zostawcie łapeczkę w dół, ale pamiętajcie o tej łapce. Subskrybujcie, komentujcie, piszcie, co Wam się w tym zestawie podobało, co Wam się nie podobało, co byście zmienili. Tylko proszę o konstruktywną krytykę, jeżeli już, albo po prostu o kulturę w tych komentarzach, bo czasem się niektórzy naprawdę przysrają bez w ogóle najmniejszego sensu. Ale najlepsze jest, jak ja coś mówię w filmie i potem mówię, żeby nie pisać tego w komentarzach, bo coś tam, bo coś tam, to i tak nikt nawet nie dotrwa do tego momentu, nie posłucha tego, a i tak w komentarzach będzie pisał swoje jakieś tam racje, które mnie nie interesują i teraz już powiedziałem, że ja będę takich ludzi banował, więc każdy, jak ja mówię o czymś w filmie i ktoś tego nie słucha, a pisze swój denny komentarz, no to naprawdę zostanie od razu zbanowany. Ja się nie będę tutaj bawił, bo po prostu, no to jest denerwujące, tak, no ja się staram nie denerwować, ale to jest denerwujące pewnymi już momentami. No i dobra, zapraszam do kupna z mojego linku standardowo, dzięki temu możecie wesprzeć mój kanał, subskrybujcie, piszcie w komentarzach i co? I to by chyba było na tyle. Wbijajcie na grupę Mordeczki Micha na Facebooku oraz na Instagrama michu.tv. Trzymajcie się, hej!